Moim marzeniem jest to, żeby każdy pacjent, który przychodzi, natychmiast uzyskał pomoc.
Piotr Harasim w barwach Warmii i Mazur, Teresa Kocbach, dyrektor Hospicjum Palium w Olsztynie. Dzień dobry, pani dyrektor.
Dzień dobry.
Nowa przestrzeń ambulatoryjna w nowym miejscu też dla pacjentów przy ulicy Warszawskiej w Olsztynie. Pani dyrektor, jakie były główne powody stworzenia właśnie tego miejsca?
Ten lokal zakupiliśmy głównie z zebranych środków od społeczeństwa, tu naszego lokalnego, z całej Polski, zresztą nie tylko. I zakupiliśmy go właśnie w celu realizacji zadań w zakresie tej części ambulatoryjnej naszej działalności, to znaczy poradni medycyny paliatywnej i hospicjum domowego. Owszem, również te możliwości nam pozwoliły na to, żeby przenieść tam część administracji.
Jakie warunki przygotowano tam zarówno waszym pracownikom, jak i podopiecznym?
Uważam, że to, co udało nam się stworzyć, to jest na miarę obecnych oczekiwań zarówno i pracowników, i pacjentów, i ich rodzin. Pracownicy, wykonując tak trudną pracę, też muszą mieć pewien komfort pracy, a dla pacjentów jest to bardzo korzystne, dlatego że jest w centrum miasta, bezpośrednio z ulicy jest dostęp, są miejsca parkingowe praktycznie bez ograniczeń.
Że dla rodzin, tak, odwiedzających, które tutaj mogą podjechać praktycznie pod sam budynek.
I tak, założenia mamy takie, że ta część ambulatoryjna, czyli poradnia medycyny paliatywnej i hospicjum domowe, jest to działalność, która opiera się na, tak jak sama nazwa mówi, na tych działaniach doraźnych, czyli w poradni pacjent, który jest jeszcze w dość dobrej formie, korzysta z naszej pomocy. Często są to pacjenci również jeszcze w trakcie leczenia onkologicznego. Natomiast kiedy stan pacjenta, czy pod kątem fizycznym, czy innym zdrowotnym, zaczyna się pogarszać, wtedy zespół przyjeżdża do domu, do chorego. Ale ten zespół też potrzebuje możliwości lokalowych. Ta rodzina musi gdzieś tego pacjenta zgłosić. Czasami to są sami pacjenci, którzy wizytują nas przed tą pierwszą wizytą, przed ustaleniem pewnych planów i założeń, w których będziemy realizować działania opieki paliatywnej. Jest to również dość korzystne działanie z naszej strony, ale korzystny odbiór przez pacjentów. Pacjenci nie kontaktują się na tym etapie choroby i chorowania z hospicjum stacjonarnym, z którego skorzystają bądź nie. Natomiast ta przyszłość jakby jest im oszczędzona trochę, a co okazuje się jest bardzo istotnym elementem dla tej grupy pacjentów.
Przeprowadzenie części personelu właśnie do innej części naszego miasta wiązało się zapewne z wyzwaniami organizacyjnymi. Rzeczywiście takie były. Jak to organizacyjnie udało się zrealizować?
No myślę, że z takim nastawieniem, że mamy dużo lepszy komfort pracy, że nasi pacjenci, rodziny naszych pacjentów będą mieli dużo lepsze warunki do tego, żeby korzystać z naszej pomocy, to było wyzwanie, które w ogóle nie było uciążliwe. Cały projekt zrealizowaliśmy w przeciągu kilku miesięcy. Udało się, ponieważ był to lokal w surowym stanie, trzeba było przygotować do takiego funkcjonowania. Zajęło nam to parę miesięcy i nie było to jakimś szczególnym wyzwaniem. Oczywiście środki finansowe mieliśmy tak skalkulowane, że one muszą wystarczyć i na zakup, i na adaptację tego pomieszczenia, bo to jest budynek wielofunkcyjny, tam są jeszcze inne lokale usługowe. Ale daliśmy radę bardzo szybko, sprawnie i wyszło to, myślę, na miarę naszych oczekiwań, oczekiwań osób, które nas tam będą odwiedzać, czyli pacjentów i ich rodzin.
Na koniec zapytam, jakie są dalsze plany rozwoju Olsztyńskiego Stowarzyszenia Hospicyjnego Palium, tak w kontekście właśnie opieki paliatywnej. Pani dyrektor, jakie są potrzeby?
No tak, w przyszłym roku mamy 25-lecie. Zaczynaliśmy zupełnie od niczego, nie posiadając przysłowiowej złotówki, nawet na pieluchomajtki dla chorych, już nie mówiąc o lokalach. Czy to dużo, czy to mało, trudno powiedzieć, ja tego nie oceniam, ale przed nami budowa oczywiście w dalszym ciągu hospicjum na ulicy Metalowej. W tym roku rozpoczęliśmy budowę i na ten rok mamy w planach przygotowanie działki do rozpoczęcia już fizycznie i realizacji budowy. Natomiast łóżek przez najbliższe 25-30 lat w dalszym ciągu będzie brakowało. Takie są obliczenia i to są sztywne wyliczenia, od których nie uciekniemy, ani nasze społeczeństwo, ani decydenci, którzy o tym zdecydują, ile ich będzie i gdzie, dlatego że zapotrzebowanie na opiekę paliatywną w przeciągu najbliższych 25 lat wzrośnie o 38%, a na dzień dzisiejszy 30% łóżek w dalszym ciągu na terenie naszego województwa brakuje.
Jeszcze zapytam pani dyrektor o marzenia, no wiadomo, związane z nową siedzibą i potrzebami, ale no, o czym pani dyrektor w tym momencie myśli, jakie tutaj są, powiedzmy, no, te dalsze plany, jeśli chodzi o marzenia, perspektywy.
No przede wszystkim to są moje zadania, te marzenia zawodowe, to jest przygotowanie takich warunków dla pacjentów, które naprawdę będą spełniać ich oczekiwania w tym bardzo trudnym, ciężkim okresie chorowania. Moim marzeniem jest to, żeby każdy pacjent, który przychodzi w potrzebie, bo ma ból, bo ma inne problemy, zdrowotne, które są wynikiem postępującej choroby, natychmiast uzyskał pomoc. Hospicjum domowe to jest szeroki wymiar. To jest to, co jest najbardziej przyjazne dla pacjenta, dla jego rodziny. On jest w swoim środowisku domowym, ale nie zawsze może być realizowane. Dlatego, że coraz rzadziej mamy rodziny wielopokoleniowe. Nie ma, rodzice mieszkają sami, dziadkowie mieszkają sami. To młodsze pokolenie, które mogłoby się zajmować i oni gdzieś są, ale tak naprawdę fizycznie ich nie ma. W związku z powyższym musi być przygotowana możliwość udzielania tym ludziom wsparcia i pomocy w zakresie konkretnym, medycznym, pielęgnacyjnym, opiekuńczym, bo sobie z tym nie radzą. Ale największym wyzwaniem jest taka sytuacja, kiedy pacjenci cierpią z powodu chociażby bólu, a my ich nie możemy przyjąć i im pomóc. I to jest najtrudniejsze. To są moje marzenia, żeby w ogóle takich pacjentów nie było. Największy power i satysfakcję nam z pracy daje taki pacjent, któremu mogliśmy pomóc, uśmiechnięty, zadowolony. I to wtedy daje taką możliwość widzenia sensu w tym, co robimy. A jeżeli tego nie możemy pacjentom zapewnić, to jest naprawdę trudno również dla personelu.
Pani dyrektor, tego wszystkiego pani zespołowi życzę. Trzymam kciuki za budowę nowoczesnej siedziby, w której nie zabraknie miejsc dla wszystkich potrzebujących. Nasza rozmowa z kolei w całości do obejrzenia na portalu www.kopernik.tv. Teresa Kocbach, dyrektor Hospicjum Palium w Olsztynie, była Państwa i moim gościem. Piotr Harasim, bardzo dziękuję za to spotkanie.
Dziękuję bardzo.